Nie, niemożliwe! Niemożliwe!
Niedobrze!
Za chwilę wszyscy zginiecie! Już wkrótce dokonam samodestrukcji. Jednak wy wszyscy zginiecie razem ze mną! Ziemia i twoi przyjaciele!
Co?
Wszystko przepadnie!
Nigdy na to nie pozwolę!
Nie radzę! Pozwól, że ci coś wytłumaczę. Jeśli mnie uderzysz, również dojdzie do eksplozji! Trzeba było mnie zabić, gdy jeszcze miałeś na to okazję, pyszałku. W tej chwili już nic nie możesz na to poradzić. <laughs>
To, to wszystko moja wina! Dlaczego cię wtedy nie posłuchałem, tato? Co ja narobiłem? Wszyscy zginiemy, gdybym tylko go wtedy zabił!
<laughs>
Co, co jest, Goku?
Wydaje mi się, że w tej chwili istnieje tylko jeden sposób, żeby uratować Ziemię. Mówi się trudno.
Ech.
O czym ty mówisz, Goku?
Panie Goku!
Żegnajcie, przyjaciele.
Twój płacz nie ma sensu. To wszystko dzieje się z twojej winy.
Goku!
Heh. <laughs> Naprawdę świetnie się spisałeś, Gohan.
A, a, tato!
Niestety musisz przeprosić ode mnie swoją mamę. Nigdy nie chciałem, żeby doszło do czegoś takiego. Żegnaj, Gohan.
Tato!
A, po coś tu z nim przyleciał, imbecylu!
Bardzo przepraszam, królu Kai. Tylko to miejsce przyszło mi do głowy.
Nie!